No hej! Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem z serii Dzień z życia stewardesy i dzisiaj lecimy do Rijadu, e, czyli do stolicy Arabii Saudyjskiej. E, lot ten potrwa około pięć i pół godziny, ale podejrzewam, że w rzeczywistości wyjdzie to z pięć godzin. E, I zostaję tam na dwie noce i trzeciej nocy już wylatujemy. Ale będą to dwa pełne dni, więc na pewno będzie czas, żeby coś tam sobie pozwiedzać, coś porobić i na pewno dla Was coś ponagrywam. E, mam nadzieję, że te materiały będą dla Was ciekawe. Ja pierwszy raz w ogóle będę w kraju arabskim, więc, e, zobaczę, jak to będzie, e, czy mi się w ogóle taki kraj spodoba. E, spakowałam sobie już dużo takich właśnie luźnych, ale zakrywających ciało ubrań, no bo wiem, że tam trzeba się tak ubierać, więc może moje outfity nie będą jakieś super ciekawe, ale e, najważniejsze jest to, co będziemy mogli tam zobaczyć i zwiedzić i mam nadzieję, że właśnie wrócę do Was z jakimiś ciekawymi materiałami. Dobra, makijaż do pracy gotowy. Tak się prezentuje. Wiadomo, jeszcze brakuje mi ust, ale usta zawsze maluję przed samym wyjściem, no bo jeszcze sobie tutaj popijam kawkę, więc wiecie, nie chcę tej pomadki zmazać. W ogóle polecam Wam, e, to jest kawa z sokiem pomarańczowym, po prostu jeden shot espresso do soku pomarańczowego z lodem. I zanim mnie ocenicie, to spróbujcie. Jak Wam nie zasmakuje, to możecie mnie oceniać, ale, ale najpierw spróbujcie, ok? Dla mnie też to było dziwne połączenie, jak pierwszy raz o nim usłyszałam, ale teraz uwielbiam. Ja w ogóle lubię takie dziwne kawy, wiecie, z tonikiem, właśnie z sokiem pomarańczowym, z lemoniadą i tak dalej. Wszystkie te takie dziwne kawy ja bardzo lubię, ale zwykłą kawę z mlekiem też lubię. Teraz zostało mi ubranie munduru, przylizanie trochę włosów i jestem gotowa do wyjścia. I zazwyczaj zamówiłabym Ubera, ale ostatnio wydałam na tego Ubera bardzo dużo pieniędzy i stwierdziłam, że nie. Muszę zrobić sobie przerwę od Ubera i jeżeli mogę, jest wiecie godzina dwunasta, nie ma jakichś mega korków, jest ładna pogoda, nie pada deszcz, nie pada śnieg, to czemu by nie pojechać tym autobusem? Trzeba trochę wyjść ze swojej strefy komfortu, plus Milena też jeździ autobusem i wsiada na jednym z przystanków, na którym ja jestem, więc yy, kawałek tej trasy jedziemy razem, więc w ogóle mega fajnie. A jak zawsze ten lot oczywiście też będzie z Mileną. Myślę, że to nie jest żadne zaskoczenie już teraz dla osób, które mnie oglądają, yy, więc będziemy sobie jechać razem. Dlatego właśnie idę na autobus. Teraz zostało mi piętnaście minut do wyjścia, więc ja się ubieram. Zaraz Wam się jeszcze pokażę w mundurze i w nowej apaszce, bo mamy nowe apaszki. Pewnie część z Was już widziała gdzieś tam w internecie, w social mediach te apaszki, ale kto jeszcze nie widział, to zaraz zobaczycie. Jeszcze sobie zrobię usta na czerwono, żeby pasowały z tą apaszką. No i zaraz Wam się pokażę. Dobra, tak się prezentuje nowa apaszka. Jestem już gotowa do wyjścia. Ta przepiękna pomadka to jest y, y, pomadka Fenty Beauty w kolorze chyba Uncensored, którą tak notabene dostałam od mojej najlepszej przyjaciółki Asi na święta, więc bardzo dziękuję, bo jest przepiękna.
Ale już dosłownie teraz powinnam wychodzić, więc wychodzę i biegnę na autobus. Mam nadzieję, że zdążę. Pa, pa! Hejka, ja już jestem z Mileną. Możecie nas zobaczyć w nowych apaszkach. Pokaż się w nowej apaszce. Ładnie, nie? Dajcie znać, co sądzicie.
No.
My idziemy już na meldowanie i się odzywamy do was stąd, żeby, żeby nie nagrywać tam. Dobra, pa!
Ale ekstra. Witamy w Rijadzie. Jest czterdzieści jeden stopni. Ale w sumie czuć jak trzydzieści pięć, nie? Nie, nie no, w sumie nie.
Nie, nie, mi nie, no bo jest, w Polsce też jest gorąco, więc jest okej.
No.
No. I czekamy teraz na busa.
No. I w nowych apaszkach nagrywamy.
Jest fajnie.
Girls, what do you think about coming into the air conditioning?
Dobra, idziemy do środka czekać.
No, jesteśmy w Rijadzie. I mamy nowe apaszki.
No. Nowy kraj i nowy kraj odblokowany.
No i nowe apaszki.
No już pokazywałyśmy nowe apaszki wcześniej.
<laughs> No wiem.
Ale fajnie, fajnie. Nowy kraj, nowe emocje.
No, ale nie czuć, że jest czterdzieści pięć stopni. W sensie będzie, no, ale nie czuć.
trzydzieści pięć. Idziemy.
Dobra.
I zabierzemy was do hotelu i pokażemy wam hotel.
No i pokażemy wam pokój.
I pokój, no i room tour.
Ale super.
No i, i zobaczymy, jakie będą widoczki. A jutro jedziemy na Edge of the World, na pustynię. Więc tam zrobimy takie ładne nagrania, mam nadzieję. Będziesz nagrywać.
No.
Yes.
Ale ekstra.
Patrzcie, jaką mamy furę do hotelu. Nie wiem, czy mnie słychać. Ale patrzcie, jaka fajna.
Ale fajnie. Jezu, ja w życiu nie byłam w takim hotelu, gdzie nas zaprosili Malewski.
No, fajnie.
Ej, czyli
A to taki kawałek, tylko to już mogliśmy pieszo, to by szybciej było pieszo, bez ładowania tych walizek.
bez kitu. Ale na pieszo będziemy szli na śniadania i tak dalej.
Pierwsze spojrzenie. Tu jest taki ładny basenik.
Jezu, ale się poślizgnęła.
Oj, ja też, tak samo. <laughs> Boże, jak ślisko.
Hej, okej.
Dobranoc. Dobra, weszłam właśnie do pokoju, więc pierwsze co robimy, to sobie zakładamy takie coś na drzwiach. Blokujemy tutaj i pokażę Wam pokój. Zajrzę jeszcze do szaf, bo zawsze mnie to stresuje, że coś znajdę w szafie, czego bym nie chciała. Tam jakieś kapciuszki, tutaj no po prostu pusta szafa.
I tutaj jakiś sejf i jakiś dywanik. Być może to jest ten dywanik do modlitw. No pewnie tak, no bo w sumie co by tu robił taki kolorowy dywanik. I to jest pokój, wow! Kurde, jaki ten pokój jest duży. Nie wiem, czy to aż tak widać na nagraniu, ale kurde, jest naprawdę duży. Patrzcie, tu jest kanapa, tu jest wielkie, naprawdę wielkie łóżko. Ile tu jest przestrzeni? Ja tu mogę, kurde, skakać, biegać, tańczyć. Ja pierdzielę. Tutaj jakieś takie e, complimentary rzeczy, jakaś, jakaś herbatka, kawka i tak dalej. Tu lodóweczka. O. I zabiorę Was do toalety. Tutaj widzicie wszystko w kamieniu. No i prysznic. Tutaj jakieś też takie rzeczy. Mm, jakieś szczoteczki, mydełka i tak dalej. I to jest w sumie cały pokój. Jutro Wam jeszcze pokażę pewnie trochę tego hotelu ogólnie i jak wygląda basen i tak dalej. Ale no na razie jestem bardzo miło e, zaskoczona. W sumie nie wiem, czy jestem zaskoczona, bo słyszałam, że to jest fajnie, ale generalnie no bardzo mi się podoba, więc, więc fajnie. Ale idę już zaraz spać, bo to już jest północ e, trzydzieści tego czasu lokalnego. No to w Polsce jest dwudziesta trzecia trzydzieści. To tak super, okej, na spanie, bardzo dobrze. Więc y, pewnie za godzinkę jakoś się położę, zanim się ogarnę do spania, wykąpię i tak dalej. E, a jutro na dziewiątą planuję iść na śniadanie i też bym chciała Wam pokazać, co na tym śniadaniu będzie, więc, więc Was pewnie na to śniadanie zabiorę. Jest dziewiąta piętnaście, ja idę właśnie na śniadanie i coś Wam się postaram tam pokazać. Moja porcja.
Jak takie sucharki z mlekiem rozmoczonym.
<laughs> Milena porcja.
Nie no weź. Ale...
No dobra, ale ja będę miała więcej jeszcze. Ja po prostu już nie zmieściłam więcej.
No tak, tak, tak.
Tak, to niezbyt dobre, strasznie słodkie, no.
Za słodkie. Sam cukier. No, tylko łyżeczkę zjadłyśmy.
Takie mega sztuczne. To ty jadłaś, to nie wiem.
No, zjadłam tylko łyżeczkę i takie jakby, no, średnie. No to też jadłam, ale też łyżeczkę, bo takie też średnie. No to ładnie wygląda.
<laughs> Generalnie wszystkie te europejskie desery były bardzo średnie.
To było całkiem spoko. Takie nie za słodkie.
A ja tego nie jadłam.
Te były pyszne, jeny, to jest wybitne, pycha.
Jezu, o to najpyszniejsze. Jeszcze weźmiemy sobie na drogę.
No ja nie, ale jak ty chcesz.
Ja gryza tego zjadłam, za twarde, niedobre. O to dobre w sumie było. A to zjadłam też gryza, bo też niedobre.
No, no to, to, to super, to sztos.
No to było super.
Zobaczcie, taki mam outfit w ogóle. Taką długą spódnicę, którą kiedyś kupiłam w jakimś lumpie. Koszulkę, no i na to miałam jeszcze koszulę, żeby zasłonić ręce. Żeby wiecie. No, żeby być tak całkiem zasłonięta, bo nie wiem, jak tutaj dokładnie, co tu się dokładnie zasłania. Tak słyszałam, że ramiona, kolana muszą być zasłonięte i kostki chyba, więc starałam się właśnie to wszystko zasłonić. No jestem już po śniadaniu, w ogóle wow, mega dobre śniadanie, ale spałam dzisiaj niecałe sześć godzin, więc nie wiem, czy jeszcze się nie zdrzemnę, bo jest dziesiąta czterdzieści dopiero, a w sumie, no w sumie to dopiero o piętnastej trzydzieści mamy tą wycieczkę na ten Edge of the World i mam dużo czasu, no. No ale ogólnie pierwsze wrażenie jest y, bardzo przyjemne. Widać, że oni tak na każdym kroku starają się bardzo przekonać turystów do tego, jak tutaj jest y, bezpiecznie, fajnie, jaki ten kraj jest otwarty na turystów. Tak próbują łamać te, te takie stereotypy, którzy, które Europejczycy mają na temat właśnie tych krajów arabskich. E, czasami trochę przesadnie nawet, bo wczoraj na przykład taki nasz, nie wiem nawet kim on był do końca, taki koordynator, przewodnik po lotnisku, który nas jakby, no, prowadził nas do wyjścia, to cały czas właśnie opowiadał, jak to nie jest super, jak to jest luźno, że tu można wszystko. Yy, tak, no wiadomo, wszyscy wiemy, że nie do końca tak jest, ale tak no, próbował nam pokazać właśnie, że to jest taki otwarty yy, kraj. Yy, no ale spoko, ogólnie są bardzo mili. Zobaczymy dzisiaj, jak to będzie jeszcze na tej wycieczce. Spodziewam się pięknych widoków, ale nie widziałam jakoś mega dużo zdjęć, więc yy, będzie dla mnie zaskoczenie i super. No i oczywiście wam ponagrywam. Milena na pewno pomoże mi zrobić jakieś ładne scenki, jakieś ładne kadry i trochę się pobawię tą kamerką, skoro już taką lepszą kamerkę kupiłam, to zobaczymy, co ona potrafi. Outfit check.
Jeszcze mam takie chusty na głowę, no bo wiecie, przed słońcem i żeby nie kusić losu.
No. <laughs> Nie wiem, czy tam będą wymagane, ale w sumie ja też wzięłam. Ale to tak w sumie też na ochronę włosów. Ale będziemy tam w ogóle dwie godziny jechać.
No. Co?
Ponad.
Jezu, to ja wracam po słuchawki.
To jest nasza fura na tripa.
I Milena.
Jaka muza. Ale super.
Cieszysz się?
No bardzo.
O, o właśnie, głosowanie.
Ale zajebiście wygląda.
<laughs> No Adrian!
<laughs> Czy Milena, czy Milena ma obciąć włosy?
Nie obcina, jest tak, taka seksowna, powabna.
Z takich? <laughs> Czy z takich włosów ma obciąć na takie?
Na pewno jak idziesz po jakiejś wsi, to wszystkie psy za tobą. No. Nie ścinaj tego.
The famous one. People, they use this, you know, trail before two thousand years ago. This is about the area.
Wszystko wysypałeś na piasek.
Nothing.
Tutaj na tym krańcu i tak podnieś ręce, jakbyś była na końcu świata.
Serce. Oh, sorry.
Who, who's next?
A to było super.
Oh, yes, yes, I can.
Dobra, Milena.
Co? Jezu, jakie pionowe.
Jaka opinia? Jak się podobała wycieczka?
A, no super, Jezu, jak ja uwielbiam takie wycieczki, które są takie inne niż zwykle.
No. Tak, coś nowego i jest przepięknie.
No.
Teraz taka super temperatura, tak przyjemnie jest.
No.
I...
Aż mam ochotę zaśpiewać. Temperatura.
No Jezus, ja nie, ale mam ochotę na przykład posłuchać fajnej ciszy tutaj.
<laughs> No, mega fajnie. W ogóle ja zauważyłam, że za każdym razem jak mówisz swoją opinię, to ja mówię, no to prawda, no to prawda.
Nie no, jest prześlicznie. Taki ładny zachód słońca. No bo moje opinie są jedyne prawidłowe.
I teraz, teraz powiem, jaka typowa youtuberka. Jak też tak myślicie, to dajcie znać w komentarzu. Nie no, żartuję.
Ach, nie, inaczej. Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Ale w sumie nie podzielam się, chyba że ktoś był tutaj.
No właśnie. No, ja w ogóle byłam chora i dzięki temu, że to powietrze jest takie suche, to mi się lepiej zrobiło.
I słuchajcie, zrobiłyśmy przepiękne, przepiękne zdjęcia. Więc jeżeli chcecie zobaczyć te piękne zdjęcia, to zapraszam na Instagrama.
No, to prawda.
W opisie będzie oczywiście jak zawsze podane. Eee, no, a jutro nas czekają kolejne przygody. Patrzcie, to jest Wenus. Sprawdzaliśmy to na takiej aplikacji. I to nie jest gwiazda, tylko Wenus.
Czy oficer nam pokazał?
No więc jak, jeżeli to nie jest Wenus, ktoś się bardziej zna, to jakby to nie nasza wina.
Nie no, to jest Wenus.
<laughs> Ja już jestem w pokoju. To był długi, ale owocny dzień. Jestem mega zmęczona, ale, ale też zadowolona, bo było naprawdę super po prostu. Mam nadzieję, że udało mi się dla Was nagrać jakieś fajne ujęcia, które pewnie przed chwilą mieliście okazję zobaczyć. Ja idę spać, jutro rano wstanę na śniadanko, później sobie pewnie pochillujemy nad basenem, pojedziemy do jakiejś galerii, zobaczyć ogólnie miasto. No i później tylko drzemka przed lotem i jakoś tak wieczorem, typu dwudziesta trzecia coś, mamy już meldowanie i lecimy z powrotem do Polski. No dzisiaj przyszłyśmy na lunch od razu jak się zaczął i patrzcie, jakie ładne deserki jeszcze są, takie nienaruszone.
Przypadek, że stoimy przy deserach znowu?
<laughs> Nie.
No ale zobaczcie, jak to jest piękne, Jezus Maria. Albo to wygląda jak Kinder Bueno.
No. Tu takie jakieś lokalne deserki, będziemy próbować.
No, ej, czuję się jak w Turcji.
Jakieś nowe są tu owocki. Tutaj jakieś inne, tam jeszcze daleko, daleko. Słuchajcie, jesteśmy w jedzeniowym raju. Na razie nałożyłam sobie takie dwa talerze. Wiem, to wygląda strasznie, ale to jest po prostu miszmasz wszystkiego. A to są sałatki, warzywka i tak dalej. A tam jest jedzenie Mileny. Poszła chyba jeszcze po coś. E, no i na razie nałożyła sobie słodycze i kawałek pizzy. I nie wiem, i niesie kolejne jakieś słodycze i chowa przede mną.
Wcale nie.
Więc jej obiad to jest, są generalnie jakieś słodkie rzeczy i kawałek pizzy.
Mozzarella sticky słodycze.
A ja mam coś takiego. Bo tak w ogóle to my jesteśmy teraz na lunchu, ale ogólnie to jest nasze śniadanie, bo nie byłyśmy na śniadaniu i wstałyśmy obie jakoś przed jedenastą, a Milena po jedenastej, ale ja przed. E, wyspałyśmy się mega i no i zjemy to i idziemy na basen zaraz, więc mega fajnie, fajnie się składa ten dzień.
O, ja o dwunastej wstałam.
Później jedziemy do jakiejś chyba galerii, coś popatrzymy jeszcze. Ja sobie wzięłam deserki, dzisiaj tak bardziej powiedzmy lokalnie, oprócz, oprócz tego, tego i tego, ale reszta jest taka z tego działu orientalnego, więc sobie spróbujemy. Jeszcze takie coś było w kieliszku. No, no wiem, wiem, już się domyśliłam.
O tym kiedyś mówiłam.
A Milena ma problem <laughs> jakiś, bo twierdzi, że zjadła kamień, ale okej, nie komentuję. Jesteśmy na basenie, więc teraz czas na chillerkę i pływanie. Tam Milena wchodzi już do wody.
Siema. Tu Milena. Będziemy szli do wody z kamerą.
Mam nagrane, co powiedziałaś, że jak tak, że mi oddasz pieniądze, jak wpadnie do wody.
No to prawda.
To do wody.
No, witam, jesteśmy w Rijadzie i się kąpiemy. A tam jest Wiktoria. Miałam zrobić trzy. Płyń, foczko. Zastanowicie się, ile to jest stopni Celsjusza. czterdzieści jeden, co? Prawda? Nie.
Nie. Milena powiedziała, że jak wpadnie do wody, to mi kupi nową. Mam to nagrane, więc...
<laughs> Zazdroszczą mu dwóch żon.
A, no.
Co to jeszcze jest?
Jak coś, to jesteśmy teraz w takim kompleksie. To nie jest galeria handlowa do końca, ale taki no, kompleks handlowy, to się tak jakoś nazywa.
No.
Także to po prostu jakby są sklepy na takiej przestrzeni. Gra muzyczka. Ej, jak ładnie, patrzcie, jaki tam jest widoczek fajny. To takie budynki.
Patrzcie, to jest chyba inspiracja Universal Studios. Tak mi się to kojarzy. To, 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 te palmy tutaj. Tu wszędzie jakieś rozrywki są, jakieś do wygrania rzeczy i tak dalej.
Parka kojarzę.
Czy wy to kumacie, że tu jest fontanna czekoladowa? Pokaż, jak się cieszysz.
Yeah!
<laughs> Są owocki. O Boże, jak super. Patrzcie, jest sushi. Będę pierwszy raz w życiu jeść kraba. A szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jak to się je. Znaczy, pani mi pokazała mniej więcej, które części powinno się jeść. No ale nie wiem.
I co, jak oceniasz?
Szczerze, to smakuje jak taka bardzo delikatna ryba. Ale jakoś tak nie wiem, nie mogę przeboleć tego, że to wygląda jak, trochę jak krab, jak pająk i ma to takie tutaj...
No, fu.
Myślę, że nie warto. Szkoda, szkoda kraba zabijać dla takiego malutkiego mięsa.
To od zera do pięciu.
Wracamy z kolacji już. Yy, mamy jakieś parę godzinek, żeby się zdrzemnąć, jakieś dwie.
No.
No dosłownie z dwie godziny mamy, bo meldowanie jest za trzy i pół. I naprawdę się przejadłyśmy. Za dużo, nie.
Ja jestem w ciąży.
Za dużo po prostu. Przesada to była. To jest grzech w nieumiarkowaniu, w jedzeniu i w piciu.
Nie no, w piciu nie.
<laughs> No w piciu nic w sumie nie piłyśmy tak dużo. W sensie no nie piłyśmy. Chodzi o soki tutaj, wiecie, nie ma alkoholu w ogóle jakby w tym kraju. Yy, nawet nie, nie wiem, czy można kupić w ogóle, chyba nie. Ale... Ale no, masakra.
No.
Nie. Nie, kurwa.